Wśród licznych kontynuacji gier próżno szukać tytułu, którego kolejne części nie byłyby tylko zwyczajnym skokiem na kasę, a konsekwentnie dążyły do samodoskonalenia serii. Jednak generalizowanie w tej materii może być dla niektórych gier niesprawiedliwe i destruktywne. Najlepszym tego przykładem jest istniejąca już od dwudziestu pięciu lat królowa strategicznego gatunku cztery X Cywilizacja i jej najnowsza szósta odsłona. cztery X, czyli rozgrywka, która opiera się na czterech podstawowych celach. Explore, eksploracja, Expand, ekspansja, Exterminate, eksterminacja i Exploit, eksploatacja. Ten wyjątkowy cykl i kontinuum turowych gier strategicznych oparty jest na rewolucyjnym i niezmiennym, zapoczątkowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pomyśle Sida Meiera, który polega na tworzeniu własnej cywilizacji, począwszy od starożytności przez wszystkie epoki aż do czasów współczesnych i podboju kosmosu. Zaznaczmy od razu, że omawiana seria nigdy nie doczekała się słabej odsłony. I tak też jest z częścią szóstą, która choć czerpie z błogosławieństw poprzedniczek, to posiada również własne świeże pomysły. Jeśli chodzi o mechanikę, to szóstka przede wszystkim korzysta z uproszczonej formuły części piątej, wspomaganej nieco Beyond Earth. Posiada jednak parę różniących się od piątki, jak i pozostałych części elementów, które redefiniują ją na tle całego cyklu.
Czy potraficie wyobrazić sobie przekonanie sześciuset ludzi, żeby pomogli wam wlec pięćdziesięciotonowy głaz przez osiemnaście mil i potem postawić go na sztorc, a następnie powiedzenie: no dobra, panowie, jeszcze dwadzieścia takich i urządzimy sobie ucztę.
Po pierwsze, miasta nie zajmują już jednego heksu, a są mocno rozbudowane. Twórcy bowiem zaproponowali tak zwany podział na dzielnice. Dzielnice są wszelorakie, świątynne, wojskowe, portowe, które są dla nas dostępne, jeśli miasto leży nad jakimś akwenem, naukowe, czyli kampusy, biznesowe i tak dalej. W danej dzielnicy budujemy charakterystyczne dla niej budynki. Na przykład w dzielnicy świątynnej stawiamy kaplice i świątynie, a w wojskowej koszary i militaria. Dodatkowo na przykład w dzielnicy świątynnej możemy organizować modlitwy, które znacząco podwyższą punkty wiary. Dzięki temu podziałowi na dzielnice miasta są bardzo rozbudowane, a ich struktura uporządkowana.
Wszystko ma swoje miejsce, a my rzeczywiście widzimy, jak w dzielnicy portowej stoją doki, pomosty, a w wojskowej twierdze. Ponadto im bardziej wyspecjalizowane dzielnice budujemy, tym bardziej będziemy skłaniać odpowiadających im wielkich ludzi, by udostępnili swój talent naszej cywilizacji. Dzielnice oczywiście generują większe profity niż zwykłe ulepszenia jak obozy, farmy czy kopalnie, także rozwijanie ich to dobry kierunek. Drugą zaproponowaną przez twórców zmianą, i to chyba najbardziej kontrowersyjną, jest rezygnacja z robotników i zastąpienie ich budowniczymi. Werbowani budowniczowie posiadają tylko trzy akcje, po wykonaniu których znikają. Także nie ma już robotników, którzy pozostają do końca rozgrywki, budują i ulepszają wszystko, począwszy od dróg, skończywszy na obozach i farmach. Przyznam szczerze, że do tego pomysłu byłem nastawiony sceptycznie, jednak w praktyce okazało się to świetnym posunięciem. Dzięki temu w grze położony jest nacisk przede wszystkim na rozbudowywanie dzielnic. Poza tym pamiętamy z poprzedniej części, jak pod koniec rozgrywki wszystko było mało czytelne przez nadmiar robotników i pól do ulepszania. Skutkowało to tym, że włączaliśmy automatyczną budowę i rzesze robotników przemierzały mapę wzdłuż i wszerz, budując i ulepszając heksy, a my traciliśmy nad tym kontrolę. Trzecią zmianą, która również budziła kontrowersje przed premierą, a którą twórcy zaimplementowali do gry, jest nowa, bardziej komiksowa oprawa wizualna. Jednak niedowiarkom od razu mówię, gra jest prześliczna, szczegółowe modele jednostek i budynków. W dodatku, gdy zbudujemy świątynię, to rzeczywiście widzimy ją w dzielnicy świątynnej. To samo, gdy wybudujemy jakiś cud świata, jak wiszące ogrody czy Big Ben, to nie dość, że są pełne szczegółów i piękne, to ukazany jest cały proces danego cudu. Widać nawet rusztowania, a z każdą turą wygląda to inaczej i pełniej. Gdy już poruszyłem temat cudów świata, to warto wspomnieć, że aby dany cud wybudować, to trzeba posiadać w mieście odpowiednie na to miejsce. Kolejną zmianą, jaką zaproponowali twórcy w omawianej części, jest drzewko idei, które odblokowujemy za punkty kultury. W części piątej wybieraliśmy tylko technologię za punkty nauki. W szóstce typujemy również idee, takie jak na przykład handel zagraniczny, tradycja wojskowa czy mistycyzm. Czasem idee również odblokowują jakiś cud świata, jak na przykład mistycyzm, który umożliwia budowę wyroczni delfickiej. Z kolei idea handlu zagranicznego pozwala tworzyć szlaki handlowe. Skoro jesteśmy przy szlakach, to warto wspomnieć, że w szóstce nie budujemy dróg. To właśnie szlak handlowy nie tylko przyniesie bogactwo naszej cywilizacji, ale też czasem wydepcze drogi między naszymi miastami. Dzięki nim nasze jednostki nie będą spowalniane przez trudny teren.
Warto tu jeszcze wspomnieć, że ilość naszych szlaków handlowych jest zależna od ilości dzielnic biznesowych i portowych, jakimi dysponujemy. Kolejnych zmian doczekał się również system ustroju, w ramach którego wprowadzamy karty doktryn, tworząc dekrety dla naszych poddanych. Doktryny są wojskowe, gospodarcze, dyplomatyczne i dodajemy je do danego ustroju. Liczba i rodzaj doktryn zależna jest od ustroju. Na początku mamy do dyspozycji tylko system wodzowski i pierwsze prymitywne doktryny. Z czasem pojawią się jednak ustroje jak autokracja, oligarchia, monarchia czy demokracja. Pozwalają one na lepszą jakość i większą ilość doktryn i co za tym idzie dekretów dla naszej cywilizacji. Kolejną nowością są tak zwane eureki, czyli zdarzenia, które przyspieszają wiedzę o danej technologii czy idei. Na przykład gdy zbudujemy miasto na wybrzeżu, to nauczymy się również dzięki temu trochę o żegludze, a gdy ubijemy barbarzyńców, to zapoczątkujemy pewną tradycję wojskową. Taki niewielki dodatek, a jakże miły z punktu widzenia rozgrywki.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie bestie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach. Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd. Pobożna Jadwigo, niech będzie chwała Bogu, ziemi i Polsce. Jako świątobliwa monarchini ukażesz swemu ludowi prawdę i światło. On zaś ruszy z tobą, by nieść tę nowinę światu. Chronią cię wspaniali, skrzydlaci wojownicy, z którymi sprostasz każdej czekającej cię próbie z wdziękiem, jakiemu nie dorówna nikt.
Jest jeszcze wiele pomniejszych zmian, jakie wprowadziła część szósta, lecz wymienienie wszystkich przekraczałoby ramy tej skromnej recenzji. Pozwolę sobie jeszcze tylko wspomnieć o tym, że na przykład na początku gry brak jest ruin, które można badać, ale za to są wioski plemienne, które pełnią podobną funkcję. Z kolei emisariusze, których mamy do dyspozycji i których możemy użyć do zdobycia względów u miasta państwa, mają ograniczone akcje i liczy się właściwie tylko ich ilość w danej niezależnej metropolii. Cywilizacja, która będzie posiadała ich najwięcej w danym państwie mieście, otrzyma od niego pomoc, czy to wojskową, jeśli jest militarne, gospodarczą czy kulturową, jeśli taki jest jego charakter. W grze jest również tak zwana mgła wojny, zakrywająca niezbadane obszary atlasem świata, na którym są pięknie naszkicowane morskie potwory. Jak już wspominaliśmy, graficznie gra malowana jest pięknie. To samo możemy powiedzieć o muzyce, słowem oprawa audiowizualna powala. Jeśli chodzi o dyplomację, to mamy tu do dyspozycji tak zwane casus belli, także możemy sprowokować wojnę, ograniczając znacząco ujemny wpływ na stosunki z innymi państwami. Tu warto jeszcze dodać, że przywódcy państw, z którymi prowadzimy dialog, są pięknie graficznie animowani i możemy, podobnie jak we wcześniejszych odsłonach, usłyszeć, jak przemawiają w swoich ojczystych językach. Sama dyplomacja jednak nie doczekała się znaczących zmian. Podobnie jak w piątce, jedna jednostka może zajmować jeden heks, co powoduje, że wygrywa ten, kto najlepiej wykorzystuje zmysł strategiczny, a nie wyprodukuje więcej armat. W grze oczywiście możemy założyć własny panteon, a później także i religię. Jednostki religijne, takie jak misjonarze czy inkwizytorzy, są nietykalne dla obcego wojska. Mogą z nimi walczyć tylko inne postaci religijne. Taka walka ukazywana jest przez animację niebiańskich błyskawic. Co ważne, kampanię można wygrać odnosząc nie tylko zwycięstwo kulturowe, militarne, naukowe czy punktowe, ale także religijne. W szóstce trzeba pochwalić również system szpiegowski, który został znacznie udoskonalony i możemy zarówno wykradać technologię obcym cywilizacjom, jak i pobudzać do buntu obce miasta, czy robić w nich przewroty. Podobnie jak w piątce mamy tu wzniosłe historyczne cytaty, które są wypowiadane, gdy na przykład opracujemy jakąś technologię czy ideę.
Jeśli w niebie nie ma psów, to po śmierci chcę trafić tam, gdzie one.
Jedynej rzeczy, jakiej mi tu zabrakło, to totalnie prehistorycznych czasów, gdy człowiek wynajdywał ogień i język. Z chęcią zakupiłbym taki dodatek. Nawiasem mówiąc, jest taki mod do części piątej. Jeszcze długo mógłbym tu wymieniać mniejsze czy większe zmiany, przejdźmy jednak do podsumowania. Szósta część cywilizacji jest odsłoną bardzo udaną, wspaniała, tworzona z wyjątkowym pietyzmem oprawa audiowizualna, liczne zmiany, które wprowadzają dużo świeżości do serii. Wszystko to potęguje już i tak uzależniający model rozgrywki. Bo czy nie jest wspaniałą przygodą poprowadzić własną cywilizację od czasów starożytnych aż do podboju kosmosu i być naocznym świadkiem jej największych odkryć, wojen i przewrotów? Jest to również wspaniała lekcja historii, ale także strategicznego, logicznego myślenia. Także szczerze Was zachęcam do sięgnięcia po tę pozycję. Wierzcie mi, że zarwiecie nie jedną noc, wykonując jeszcze tylko jedną turę w tej niesamowitej grze.
It is the nature of humankind to push itself toward the horizon. We test our limits. We face our fears. We rise to the challenge and become something greater than ourselves. A civilization.